No cześć kochani, witam was serdecznie na kolejnym odcinku Wy proponujecie, Kondoliza gotuje. Kochani, chciałabym e, powiedzieć, że e, dzisiejszy odcinek jest zasponsorowany po części przez pana Lukasa Podłoga Max.
Jest tu pokazane jego wsparcie i komentarz, jaki napisał do nas.
I bardzo panu dziękujemy i zachęcamy was wszystkich, żebyście nas troszeczkę finansowo wsparli. A dzisiejszy odcinek wygrał pozytywnie zakręcony.
Też tutaj mamy jego komentarz, a jaki?
Jaki? A!
No co będziesz robić? <laughs>
<laughs> Zakręciłam się pozytywnie. E, kołduny, nie kołtuny, tylko kołduny. Kochani, jak ja go spotkam, tego pozytywnie zakręconego, to go uduszę. Robię to pierwszy raz, także jak jakaś wpadka, to proszę wybaczyć. Więc cóż, ja oczywiście dużo rzeczy od razu przygotowałam, żeby nie przeciągać odcinka. E, więc mam e, pół kilo mąki, mam dwa, jaje, dwa jajeczka. Tu jest cebulka do farszu pokrojona, już trzeba ją podsmażyć. I teraz powiem wszystko na ten temat. To jest wołowina ugotowana z warzywami, długo się gotowała, e, zmielona razem z tymi warzywami. I teraz z tego mięska zrobimy farsz. Czyli ja muszę podsmażyć teraz tą cebulkę. Ona będzie mi się smażyła i później będziemy robili ciasto na... No bo to jest takie jakby pierogi, tak? I teraz...
A standardowo wszystkie składniki, proporcje macie, będziecie mieli w opisie pod filmikiem.
Tak, jeszcze proporcje to zależy od tego, ile chcecie zrobić tych kołdunów, tak? Bo może być mniej, może być więcej. Ja w stosunku do mięsa dopasowałam mąkę i tak dalej. I teraz wlejemy sobie troszeczkę tutaj oleju, niech to się nam podsmaża. Oczywiście najpierw trzeba włączyć. Bo ja nie włączyłam. <coughs> Dobra, i teraz włączamy sobie kuchenkę. Tu będzie się cebulka podsmażać, a my będziemy zaczynać próbować ciasto zrobić. O, cebulka się tutaj nam zeszkli, żeby się tylko nam nie przypaliła. O. A my co? Maszyna za nas zrobi. Więc tak, ja tu myślę, że mam jakieś około pół kilo mąki. Zostawimy trochę tej mąki. A cholera, miałam przesiać. No dobra. Będziecie robić, to przesiejecie. Ja nie przesiałam.
Dodajemy sobie dwa jajeczka. Tylko oby bez skorupek. Tak. Dodajemy sobie troszkę soli. O. I możemy prawdopodobnie trochę pieprzu dodać. Dzisiaj rozmawiałam z kucharką taką e, zawodową. No i woda moja gdzie jest? Aha. I dodajemy sobie trochę ciepłej wody.
I podpowiedziała, że możesz dodać pieprzu, tak?
Że mogę dodać pieprzu do tego ciasta. I niech maszyna pracuje. A co będzie się obijać? Teraz to ciasto y, po prostu ono w tej chwili jest jeszcze dosyć suche, więc ja muszę dolewać tą wodę gorącą, nie?
A oleju przypadkiem nie dajesz troszkę?
Tak, tak, jeszcze zaraz troszeczkę oleju dodam. Wtedy ciasto prawdopodobnie się nie... <laughs> prawdopodobnie się nie, yy, nie przykleja. Znaczy się dobrze się przykleja, czy coś tam, jak to tam było.
Gość.
Eee! Wizyta niespodziewanego gościa. <laughs> No chciał pomóc, no.
To co, czekamy na razie, tak?
Czekamy, ja zrobię ciasto, uporam się z tym ciastem i wtedy się spotkamy.
Patrz.
Ciasto nam piękne wyszło, mięciutkie, zobaczcie, eleganckie. Bierzemy się za farsz. E, więc tak, mięsko nasze, tak jak ja opisałam i przedstawiłam. Troszeczkę rosołu z tego mięsa, które się gotowało z warzywami. Tu jeszcze zapomniałam, jak zwykle Kondoliza zapomina, o lubczyku i o majranku. I dajemy sobie te przyprawy. Tak, tu dajemy lubczyku, a tu dajemy sobie majraneczku, kochani. I teraz sobie dajemy cebulkę naszą. Cebulkę tylko zeszkliłam, nie smażyłam do, do ciemnego koloru, bo potem będą, będzie wątroba bolała. Tak. O. No i teraz sobie, aha, druga łyżka jest. <laughs> Na dwie łyżki. Teraz sobie to wszystko mieszamy. Dodajemy sobie troszeczkę tego rosołu, żeby nie za dużo, bo nam zupa się zrobi. Mieszamy, żeby to nie było suche, słuchajcie, nie? Bo jednak to jest wołowinka. Może być cielęcina też. O, jeszcze trochę dam.
Dobra.
A z reszty później można zrobić barszczyk tego bulionu.
E, tak, z tego, tak, z tego bulionu można zrobić barszczyk, e, bo się podaje z barszczem albo z rosołem takie kołdunki, nie? Dobra, myślę, że konsystencja farszu jest bardzo ładna. <clears throat> I teraz co? Teraz ja się wezmę za robienie krążków, a wy sobie idziecie na przerwę na papieroska. <laughs> Jak zawsze ja mówię. No cóż, zabieramy się za klejenie naszych, e, dobrze mi się myli, że to piermienie, naszych kołtunów.
A wy, kochani, cały czas pamiętajcie, możecie wspierać nasz kanał. Link na dole.
Tak, dajemy sobie łyżeczkę tego, tego farszu. Po prostu kleimy pierożki jak, e, jak na pierożki. O, sklejamy sobie pięknie. Ładnie nam się klei. I teraz sobie łączymy te dwa końce. I takie nam się robią takie muszelki jakby. Kochani, ja teraz będę się bawić tu. E...
I zobaczymy się, jak Kondoliza zrobi sto pięć sztuk. Na razie.
O matko, o czym ty mówisz? Uff, uporałam się. Kochani, tak wyglądają moje, e, moje barszczyki, chciałam powiedzieć. E, moje kołtunki, kołdunki. Może trochę niekształtne, ale są. I teraz, moi drodzy, tam się woda już gotuje na nie. A ja zrobię z tego wywaru, zrobię barszczyk. Można sobie to w rosole zrobić, a ja zrobię barszczyk. I teraz, moi drodzy, no nie, jeszcze sekundę muszę poczekać, aż się woda zagotuje i pierwszą porcyjkę rzucimy sobie naszych kołdunków.
I co?
Nie wiem.
No i chyba zobaczymy się.
A, no zobaczymy się pewnie. No, już się gotują, także ja już wrzucam. Ugotowały się nasze kołduny. <laughs> Tak wyglądają ugotowane, tak jak wyglądały na surowo. I teraz, moi drodzy, e, mm,
Widelec masz przed sobą.
ale chcę nalać barszczyku. Aha, mam spróbować, no prawda.
Pokaż go.
Pięknie wygląda, uwierzcie mi, też dobrze smakuje, bo oczywiście na surowo e, też próbowałam, nie?
Mm.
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 Potwierdzam.
Mm. No. Nie mam chochelki jakąś. Czekajcie. Teraz zalewamy chyba to barszczykiem. W moim przypadku. Mm. Dobra. Ktoś chce więcej, to będzie miał więcej. I kochani, pozytywnie zakręcony. Podoba ci się? O to ci chodziło? No cóż. Dziękuję.
Czekajcie na kolejny odcinek.
Tak, dziękuję za uwagę. Czekajcie na kolejny odcinek i oczywiście ja czekam na burzę komentarzy kolejną.
I wasze wsparcie i kolejne propozycje. Trzymajcie się, mordy.